Czujesz, że kręcisz się w kółko? Masz marzenia, ale ciągle coś staje ci na drodze? Wyobraź sobie, że w 42 dni możesz poukładać swoje zdrowie, finanse, szczęście i relacje w spójny sposób, w spójny system, bez przeładowania, bez chaosu. Dziś opowiem Ci o książce Upgrade Our Lifestyle Pata Divilly'ego, irlandzkiego trenera, który pokazuje, jak w prostych krokach zmienić codzienny chaos w życie z celem. Zostań ze mną do końca, bo na końcu dostaniesz przykładowy plan porannej i wieczornej rutyny, który możesz wdrożyć od jutra. Zapraszam. Autor wyróżnia 5 filarów życia. Pierwszy filar to zdrowie. Jest to podstawowy filar, który determinuje wszystkie inne. Brak energii, złe samopoczucie, choroby to wszystko podkopuje motywację, nawet jeśli masz najlepsze cele na świecie. W tej książce znajdziesz zachętę do ruchu co najmniej 20-30 minut dziennie, dbania o jakość snu, regularne godziny, wyłączanie ekranu przed snem. Znajdziesz planowanie zdrowych posiłków, tak jak planujesz ważne spotkania, pracę nad stresem, medytacja, oddechy, czas offline. Pomysły do wdrożenia. Zaplanuj 2-3 spacery w tygodniu, ustal godzinę wyłączenia telefonu wieczorem, jedz warzywa do każdego posiłku, zapisuj codziennie, ile godzin spałeś. Drugi filar to bogactwo, finanse. Chodzi nie tylko o posiadanie pieniędzy, ale o spokój finansowy. Brak stresu o rachunki daje wolność myślenia i pozwala skupić się na rozwoju. W książce znajdziesz rady, aby traktować pieniądze jak narzędzie, o tworzeniu budżetu i pilnowaniu wydatków, inwestowanie w edukację i umiejętności, unikanie długów konsumpcyjnych. Pomysły do wdrożenia. Zrób zestawienie wydatków w aplikacji lub w zeszycie. Zaplanuj kwotę, którą możesz odłożyć co miesiąc. Naucz się jednej nowej rzeczy, która zwiększy Twoją wartość na rynku pracy. Raz w tygodniu czytaj coś o finansach, na przykład blog czy książkę. Trzeci filar to wolność. Wolność oznacza możliwość decydowania o własnym czasie i życiu. Autor mówi, że często pracujemy tak ciężko, że zapominamy, po co to wszystko i wpadamy w pułapkę obowiązków. W książce znajdziesz zachęty do eliminacji zbędnych rzeczy i nawyków, pracę nad asertywnością, by mówić nie, stawianie granic czasowych i odpoczynek bez wyrzutów sumienia, delegowanie zadań. Pomysły do wdrożenia. Sprawdź, co możesz uprościć w domu, na przykład mniej rzeczy to mniej sprzątania. Ustal jeden dzień w miesiącu całkowicie wolny od pracy. Naucz się odmawiać spotkań, które nic nie wnoszą. Deleguj choć jedno zadanie w tygodniu, w pracy lub w domu. Kolejny filar to szczęście. Nie chodzi o chwilową euforię, ale głębokie poczucie spełnienia i sensu. Autor uważa, że szczęście pojawia się wtedy, gdy żyjemy zgodnie ze swoimi wartościami. W książce znajdziesz wdzięczność jako fundament szczęścia, praktykę uważności, cieszenie się małymi rzeczami, refleksję nad tym, co naprawdę Cię uszczęśliwia, unikanie porównań do innych.
Pomysły do wdrożenia. Codziennie zapisz 3 rzeczy, które się Cię dziś ucieszyły. Raz w tygodniu zadaj sobie pytanie, czy żyję w zgodzie ze sobą? Zrób listę swoich wartości. Ogranicz social media, jeśli źle na Ciebie wpływają. Kolejny filar to relacje. Człowiek jest istotą społeczną i nie osiągnie szczęścia w samotności. Pat zachęca do inwestowania w więzi rodzinne, przyjaźnie i relacje zawodowe oparte na zaufaniu. W książce znajdziesz sposoby pielęgnowania relacji, refleksję nad tym, kto Cię wspiera, a kto podcina skrzydła, zasadę jakość ponad ilość w kontaktach, bycie hojnym, dawanie z siebie innym. Pomysły do wdrożenia. Raz w tygodniu zadzwoń do bliskiej osoby, spędź czas offline z rodziną, okazuj wdzięczność swoim znajomym, usuń z życia toksyczne kontakty. Kolejny rozdział to rozdział o nawykach ludzi sukcesu. Ludzie sukcesu nie polegają na motywacji. Wiedzą, że motywacja przychodzi i odchodzi, dlatego budują systemy i nawyki, które działają niezależnie od chwilowego entuzjazmu. Ustalają jasne cele, formułują dokładnie, czego chcą w sposób mierzalny i możliwy do osiągnięcia. Koncentrują się na najważniejszych zadaniach, znają zasadę 80/20, czyli 20% działań przynosi 80% efektów. Tworzą poranne rytuały, np. ruch, pisanie w dzienniku, afirmacje, ciche planowanie dnia. Dbają o zdrowie, nie traktują aktywności fizycznej czy snu jako straty czasu, ale jako inwestycje. Mają wokół siebie pozytywne osoby. Dbają, by ich otoczenie ich wspierało, a nie sabotowało. Uczą się z porażek, nie dramatyzują, ale analizują błędy i działają dalej. Refleksja. Często pytają siebie, co poszło dobrze, co można poprawić. Pomagają innym, dzielą się wiedzą, inspirują, są mentorami. Nie chodzi o to, by wprowadzać dziesiątki nawyków naraz. Sukces opiera się na kilku kluczowych działaniach powtarzanych codziennie, aż staną się automatyczne. Kolejna część książki to plan nawyków. Przykład do wdrożenia. Poranna rutyna to 5 minut oddechu, wypisanie priorytetu dnia, szklanka wody, krótki ruch, np. rozciąganie. Wieczorna refleksja, co poszło dobrze, co można poprawić, plan na jutro, 3 rzeczy, za które jesteś wdzięczny. Raz w tygodniu podsumowanie tygodnia, ocena postępów w zdrowiu, finansach, relacjach, drobna nagroda za konsekwencje. Jeśli chcesz, by twoje życie było bardziej poukładane, zdrowe i pełne energii, spróbuj wdrożyć choć jeden z tych nawyków jeszcze dziś. Daj znać w komentarzu, który z filarów życia musisz najbardziej wzmocnić. Zdrowie, finanse, wolność, szczęście czy relacje. I koniecznie zasubskrybuj, by dostać informacje o kolejnych ciekawych filmikach. Do zobaczenia!